Tak. Tak, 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 wiem, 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 tak, wiem, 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 tak. Dobra, tak na poważnie. Witajcie. Pierwszy dzień świąt. Tak? Pierwszy.
Tak, tak, tak.
Obzi-
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Grają skocznie dzieciąteczku na lirze.
Dobrze, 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 uspokój się. Obiekt trzy tysiące trzy. Tak, idziemy go szukać. O, już powiem wam z piętnaście minut dobre. Właśnie mi błądzimy, nie? Na razie. Ja za cholerę nie pamiętam, gdzie to było. Ych. Telefon mi się buntuje, kurde. Zerkałem w telefon, a w ogóle cel się nie przybliżał, o, że tak powiem. Cienkie połączenie z netem zrobiło swoje. No i kurwa zajebiście, nie? Po prostu.
No możemy tędy przejść, nie? W ogóle.
No i coś tam znalazł tutaj kapral nasz. Także kuźwa, moi drodzy. O, to szczelina tajemnicza pojawiła się i...
Chodzisz na własny ryzyko.
Bu! Aha. To ja nie wiem, czy ja tu nie byłem kiedyś. Już mówię wam, nie pamiętam, nie? Ale zaraz, zaraz wam powiem, czy tu byłem, czy nie. I chyba byłem, kurde, ale to, to inne, wej- inne wejście było. Czekajcie, da, damy mocniejsze światło. No, byłem tu, to tam... I tam żeśmy tamtędy chodzili, kurde. Herbatniczek gotowy?
A w głowę mogę się uderzyć gdzieś?
Gotowy? Słodki, proszę.
No, no raczej stabilne.
Schron atomowy, kurde. Miał być. <laughs> Albo był. No czytałem, gdzie zapomniałem, kurde. Co tu, co tu miało być? Yy, mieli składować broń nuklearną, o, czy coś, coś takiego. Bo! Bo!
No to witajcie w moim schronie.
Schron...
Schron Mariana.
Schron Mariana trzy tysiące cztery.
To trzy tysiące trzy.
No.
Gdzie on tam poszedł?
Jakie płytki fajne.
Nic tam nie ma.
Numery nawet są jeszcze wy- wybite, dwa dwa osiem.
No to palniczek szedł w ruch, nie?
No, Bednara szła.
Swojego czasu. Dobra, teraz wbijamy się tutaj.
No, wiem. O kurwa, tu jest zasypane, dobra, nie ma, dobra.
Dalej.
Tu nic nie ma. Pluto już przyszedł? Tak.
A. Jest pomieszczenie.
O, tu był kibelek.
Masz to okno.
Aha, i tu wyszliśmy. No, no, i tu wyszliśmy tam, gdzie ten. O, widzicie, nie? Tam są skutki. Frytki z ketchupami. I bankiet oficjalny. O, to dobre. A tu chyba są... Uuu, laleczka była. Ktoś, ktoś sobie korzystał chyba z usług laleczki. A ma tutaj na dole coś tam? Tam między nogami, czy nie? Nie, nie ma. Aha. Czyżby jakaś impreza była? O, fajeczka. Proszę.
Co ty?
Aha, no tu byliśmy, no dobra, no to pójście. Kurde, nieźle, co? <laughs> mm, B to było W chyba, chyba.
Понимаешь?
Takie nic ciekawego, kurde, powiem szczerze. Dobra, a teraz szukamy takiego, powiedzmy, tunelu łukowatego, takiego
Bunker.
wysokiego pomieszczenia.
Hangar może.
Taki hangar, powiedzmy, no coś takiego. Bo też na pewno tu jest i na zdjęciach widziałem, że jest. No i pamiętam, jak tu byliśmy wtedy, wtedy z siedem lat temu, sześć, z brodaczem, to właśnie też tam łaziliśmy. Tylko tak ładnie zamknij, żeby na rzepy, nie?
Aha, to czekaj. Jest.
Ciemności egipskie prawie już, ale co chciałem mówić? Może inaczej. Najpierw pokażę, co się odjebało. No, zachciało mi się, nie? Na skróty. Mówię, pojadę tam. No bo oni zostali, szukali tego tunelu, tego ala takiego tunelu, no wiecie, no, ja nie wiem jak to nazwać. Jakieś zdjęcie może wrzucę. Ale się poddaliśmy chyba z dziewką już i pomyślałem, że wiecie, mówię, niech oni szukają, ja pójdę po auto i pojadę tam do nich, nie? No. Ujechałem może, nie wiem, dwa metry. <laughs> Kurwa, zajebiście, nie? Dobra, udało nam się wykopać stamtąd. Chłopaki mnie wytargali. Eee, <laughs> ale słuchajcie teraz tego, albo może spójrzcie. Niezły kibel, co? Bo tam na wiosce u nich, u chłopaków są jakieś, wiecie, jakieś takie światełka, nie? I po prostu tutaj co roku wszyscy zjeżdżają, żeby zobaczyć te światełka, nie? I tak sobie myślę, Boże, masakra, no. Jaki kibel, nie? Się zrobił, kurde. <laughs> Także dzieje się, dzieje się. Chłopaki kierują w ogóle ruchem, nie? <laughs> Zobaczmy, jak im to idzie. Wojsko kieruje ruchem, tak? Rozumiem.
Dobra, zatrzymaj.
Co tu się kuźwa odwala tej? Musisz mieć, powinniśmy mieć taki lizak tej, z takim światełkiem.
W ogóle uprawnienia jakieś, a my nic.
No.
Kurwa. Dawaj, dawaj. No ale co kurwa, no.
Proszę. Proszę, jak to sprawnie idzie.
No kurwa, nie?
Co, da się? Da się, nie? No. Zobacz, jaki kibelek, kurde.
Autko zostawione.
Zostawiliśmy auto i idziemy, kurde. Idziemy z buta.
Puść go.
Da, daleko nie, daleko nie ma. O kurde, nie wiedziałem, że u was na wiosce, na wiosce takie atrakcje, kurde, są co roku. Taka wioska cicha, spokojna, a tu proszę tej. Jakby nie, jakby k***a, U F O tu wylądowało.
Stano?
To tak się Star Warsy, kurwa, nagraj.
Ale cyrk.
O, jedzie, przyjedzie, kurwa, nie?
O, o kur...
Spójrz, taki cyrk, nie? <laughs> Jakbym był kuźwa na jakimś jarmarku gdzieś w jakimś, jakimś dużym mieście, nie? Po prostu ja w to nie wierzę. Ej, dobrze, że z buta przyszliśmy, powiem wam, że kuźwa...
Jak który się kurwa...
Ej, ja jebie, nie? No, miejsce naszych, naszych strzelanek tutaj zawsze.
No co to już się nie postrzelamy dzisiaj?
No. I tyle ludzi zjechało, żeby sobie, o, moi drodzy, oglądać takie właśnie coś. Cały dom w lampkach, na przykład.
O, jest gwóźdź programu.
No. <laughs>
Pięć dyszek wstęp, panie, pięć dyszek.
O, jest fajne, to mi się podoba. <laughs> O kurde, dobra. Idźmy na kawę do chaty. I combination, moi drodzy, robimy przygotowania do ujęcia końcowego.
Przyłóż.
No. No to co? Wiadomo, co trzeba zrobić na koniec. Po nowym roku myślę, że wjadę z filmami. A mam trochę materiałów jeszcze mi mam. Jak tam? Kończymy cyrk na dzisiaj, nie? A wy co, macie coś do powiedzenia tam z tyłu, czy nie? Bo oni nie mają tu gadać, oni mają działać, nie? Więc... Co nie?
Tak jest!
No, pięknie. Także ludziska, raz jeszcze szczęśliwego nowego. I cóż. Spocznij odmaszerować.